No, żeby troszeczkę Mateusza zmotywować, jeszcze żaden Polak nie wspiął się na nasz szczyt, na górę Midoriyamy.
Nie wszystkie szczyty na świecie, no to na pewno ten najważniejszy Midoriyama jest jego celem, ale zanim Midoriyama, to jeszcze trzeba awansować do półfinału, potem wielki finał i dopiero góra.
Wirujący most, kłopoty, ale
Jak on się ura...
to szczęście będzie mu tutaj bardzo potrzebne. E, szczęściu jednak trzeba pomóc i teraz musi pomóc na trzech półkach.
No, na pewno wspinaczka jest sporym atutem przy tego typu konkurencjach opierających się przede wszystkim na sile rąk. Złapany w siatkę. Trzeba się teraz jej wyplątać.
O, uwaga, bardzo blisko były plecy e, wody. Ale nie dotknął, uratował się. Małpi Gaj teraz. Mateusz Strupiński przed naprawdę olbrzymią szansą.
No i ruszył na Małpim Gaju. Tak jak wspominaliśmy, wspinaczka to jest spory atut właśnie przy tych wszystkich konkurencjach opierających się na rękach. Ja też jestem dziwnie spokojny, że teraz tą kołkownicą poradzi sobie Mateusz Strupiński.
No długo, długo to wykonuje, ale jest już ten ostatni otwór. Mateusz będzie dalej. No teraz musi się jeszcze rozbujać, żeby te kołki go przytrzymały i stanie przed ścianą.
No,
Trzy próby. Pierwsza. Oj, nie, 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 nie.
no, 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 no. Troszeczkę nie wymierzył. O, i raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie.
Nie!
No i będą niesamowite emocje teraz. Trzecia, ostatnia próba do wykorzystania.
Dawaj, dawaj, Mateusz. Wszystko, co masz.
Ruszył! Nie!
Niestety nie.